Zespół Szkół nr 1 to szkoła średnia działająca w regionie, kształcąca w branżach usługowych. Kształcimy umiejętności z zakresu handlowo-logistycznego, ekonomiczno-księgowego, hotelarsko-turystycznego oraz gastronomicznego.
Dbamy o to, żeby w sposób praktyczny przekazywać wiedzę naszym uczniom. Nasi uczniowie zdobywają doświadczenie na praktykach w Polsce oraz za granicą.
Do celów edukacyjnych używamy najnowocześniejszych pomocy dydaktycznych znajdujących się w zmodernizowanych pracowniach.
Koszaliński Ekonom jest najstarszą szkołą zawodową w Koszalinie. Wykształciliśmy już ponad 23 tysiące absolwentów, realnie wpływając na kształt naszego regionu. Stale inwestujemy w pracownię, wzbogacając ofertę naszej placówki. Podstawą tego wszystkiego jest oczywiście doskonała kadra pedagogiczna.
Wybraliśmy szkołę, która dostosowuje się do zmieniającego otoczenia oraz naszych potrzeb.
Różnorodne i ciekawe kierunki kształcenia dają nam wiele możliwości na przyszłość, co wyróżnia Ekonoma spośród reszty szkół.
Koszaliński Ekonom to szkoła, w której możemy rozwijać wszystkie dobre wartości.
Ekonom to doskonałe miejsce do rozwijania pasji i zainteresowań. U nas możesz być w 100% sobą.